Paweł Czyżyk z nami, wobec powrót po kontuzji, udany, zwycięski. Jak oceniasz pojedynek?
Nie no, pojedynek słaby dla mnie, więc no nie było prawej ręki. Jakieś tam mam troszeczkę do siebie wyrzuty sumienia, ale no spokojnie, będziemy pracować, poprawimy to jeszcze.
No miałeś trochę problemu, było widać z wejściem w pojedynek, tak? Coś tam jeszcze do końca nie zagrało, trochę te rdzy zrzucałeś chyba od samego początku, co?
Znaczy nie, chodzi o to, w drugiej rundzie uderzyłem mocnym hakiem gdzieś na łokieć i odczułem prawą rękę. No i musiałem lewą cały czas boksować, nie? Ale lewy dół wchodził, więc nie chciałem też wchodzić z nim w półdystans, bo no nic zbędne to było dla mnie.
No rywal taki śliski, niewygodny chyba trochę, co? No nie było na początku łatwo tak w grę w ogóle się wgryźć w niego. Tak mówiąc terminologią górniczą, która nie jest ci obca.
No co, no taki charakter miał, taki troszeczkę, no, a trzeba było mu ten makaron wybić z głowy, włoski. <laughs>
<laughs> W każdym bądź razie zwycięstwo było zdecydowane.
Dziękuję bardzo. Lewa ręka chodziła, bo można lewą rozbijać. Poprawimy jeszcze tą lewą, prawy dojdzie i będzie dobrze.
Powiedz mi, czy po tej kontuzji nie ma już śladu, czy coś czujesz jeszcze, coś tam się dzieje?
No właśnie nie, po drugiej rundzie uderzyłem, coś odczuwałem. Bałem się mocno uderzać, bo mówię, jeszcze coś rozwalę. A wchodził lewy, więc robiłem dużo lewą ręką.
Powiedz mi, czy w tym roku jeszcze planujesz jakieś starty, tak? Chcesz cały czas jakoś utrzymać regularność startową?
Chcę minimum 2 razy jeszcze wystartować, jak nie 3.
Aha.
Zobaczymy, co tutaj grupa i włodarze zaproponują. Chcę jak najczęściej się, no jak najczęściej startować, tak. Do pojedynki dla mnie 8 rund to jest minimum. Naprawdę miałem gazu więcej, więc no zobaczymy.
No jakiś czas temu nakręcałem pod ringiem wasze face to face z Pawłem Augustynikiem. Drogi się rozeszły, wszystko się zmieniło, tak? No na dzień dzisiejszy ta walka jest ciężka do zrobienia. Ale myślisz jeszcze o tym rywalu, czy to już jest dawno poza tobą?
Znaczy, no nie wiem, jak włodarze tutaj by chcieli, żeby się spotkał z Augustynikiem, dobry zawodnik. Sparowałem z nim na tym etapie, możemy jeszcze posparować, potrenować, bo naprawdę on fajny styl ma, ja mam też fajny styl, zawsze możemy coś wyciągnąć, ale chyba każdy idzie swoją drogą jak na razie.
Mhm. Powiedz mi, przygotowania do tej walki z trenerem Maku Makowskim, tak? Powiedz mi, sparowałeś z kimś? Jakieś nazwiska ciekawe? Coś możesz powiedzieć?
Sparowałem, z Mateją zrobiłem sparring, z Bednarkiem robiłem sparring, robiłem z Welterem sparring, więc trochę tych sparingów było. No miałem ostatni zrobić z Garcią, ale no niestety gdzieś tam choroba mnie złapała w ostatnich dniach, więc odpuszczałem. Bo nie chciałem tak chciałem na świeżości wejść walkę, po prostu nie chciałem.
Czyli śmiało można powiedzieć, że tych sparring partnerów miałeś taki z najwyższej półki, absolutna czołówka twojej kategorii wagowej.
No tak, no kurczę, no Kamil, no naprawdę fajny, fajny styl, lotny chłopak, Matyja twardy, więc no jest kim jest, no wszyscy chłopaki z Dolnego Śląska, tak, od nas tutaj, więc
Czyli co można powiedzieć? Tutaj już <laughs> jak górnik tego rywala prześwidrowałeś i czekasz na następnego, tak?
no naprawdę chcę pokazać jeszcze trochę tego boksu. Tutaj z trenerem poprawiliśmy lewą rękę, dojdzie prawy i będą fajne walki.
No to wszystkiego dobrego i sukcesu.
Super, dziękuję bardzo.